A <laughs> Andri fajnie zorganizował te urodziny. Spisał się, ma fantazję. Pomogę. Dawno się tak nie wybawiłam. Tak, ja też. Znowu to samo. Kiedy to się skończy? Mój łańcuszek. Myślałem, że go zgubiłem. Cały, poplątany. Będę musiał go wyrzucić. Szkoda. Szkoda. Zaraz nie tylko wyrzucimy łańcuszek, ale będziemy się musieli wyprowadzić. To już przesada. Albo coś z tym zrobisz, albo sprzedaj mieszkanie. Mam już dość. Spokojnie, coś wymyślę. Ja się spredomnę. Szeptunka. Od pewnego czasu w domu Olega dzieje się coś dziwnego. Przedmioty same przenosiły się z miejsca na miejsce, zupełnie jakby mieszkał tam jeszcze ktoś inny. Żona Olega, Larisa, stała się przez to nerwowa i nalegała na sprzedaż mieszkania. Mężczyznę również martwiła ta sytuacja, więc postanowił zwrócić się do Szeptunki. Nie wiem, jak to wyjaśnić, ale. Wszystkie rzeczy w naszym mieszkaniu zmieniają miejsce. To jakaś magia. Żona boi się wracać do domu. Uważa, że nad mieszkaniem ciąży klątwa. To nie dzieje się bez przyczyny. Wyrzuciłeś ostatnio jakiś prezent od Taty. Łańcuszek, ale bardzo się poplątał. Wyrzuciłem go, bo nie dałbym rady go rozplątać. Źle, że go wyrzuciłeś. Po pierwsze, to prezent od zmarłego taty. Powinieneś go rozplątać i zatrzymać. Przesąd mówi, że jeśli łańcuszek się zaplątał, to znak dla człowieka, że jego życie też się poplątało. Co mam zrobić? Nie odzyskam go. Najpierw uporządkuj sprawy z kobietami. Jesteś rozerwany między dwiema, biegasz tam i z powrotem. Zdradzasz żonę, a kochance obiecujesz, że się rozwiedziesz. Z i Nic się przed panią nie ukryje. Z Larisą, z Larisą jesteśmy długo po ślubie. Jak często bywa w życiu, miłość przygasa i szuka się nowych doznań. To nie moja sprawa, ale źle postępujesz. Sam zdecyduję o swoim życiu prywatnym. Proszę powiedzieć, co mam robić z tym, co się dzieje w mieszkaniu. Jest jakiś sposób? Weź nitkę, zawiąż na niej trzy supły. Zawiązałem. Rozplącz je po powrocie do domu i powiedz te słowa: wszystko, co się poplątało, niechaj się rozplącze. Dobre. Dobrze, dziękuję. Minęło kilka dni. Oleg zlekceważył radę Szeptunki, ponieważ nie wierzył w przesądy. Jako, że w domu nie działo się już nic zagadkowego, mężczyzna uznał, że wszystko się ułoży, więc odzyskał spokój i kontynuował relacje z kochanką. Chcę codziennie się przy tobie budzić, robić ciekawe, szykować do pracy. Nie chcę już się chować podczas spacerów. Moje słońce, nawet nie wiesz, jaki jestem szczęśliwy, że cię mam. Jesteś taka piękna, mądra i masz poczucie humoru. Momentami sam sobie zazdroszczę. Taka jestem cudowna, ale wiesz, że Larisa jest ciężko chora. Lekarze mówią, że nie ma szans na poprawę. Obiecałeś. Tak, ale w tej sytuacji nie mogę jej zostawić. Tak nie można. Musimy poczekać. Ja rozumiem. rozumiem. Cześć. Musisz natychmiast przyjechać. To znowu się stało. Boję się być sama. Możesz przyjechać? Tak, spokojnie. Weź lekarstwa. Zaraz będę. Już wyjeżdżam. W się pogorszyło, muszę jechać. Trzeba drużyny... jechać, Telefon od żony przestraszył Olega. Zrozumiał, że w mieszkaniu ponownie dzieje się coś złego. Nie mam już do tego siły. Oszaleję. Kochanie, obiecuję rozwiązać ten problem. Jeszcze będziesz się z tego śmiać. Lepiej się stąd wyprowadźmy. Na razie o tym nie myślmy, dobrze? A o czym chcesz myśleć, kochanie? Pomyślmy o kolacji. Umieram z głodu. Ugotowałaś coś dzisiaj? Zjedzmy, a ja później posprzątam. Mężczyzna musiał przyznać rację szeptunce i przekonać się do odprawienia obrzędu. Oleg nie mógł i nie chciał pozwolić, żeby taki bałagan ponownie zagościł w jego mieszkaniu. Po tym, kiedy żona zasnęła, mężczyzna poszedł rozwiązać supły. Rozplątując je, powtarzał treść zaklęcia szeptunki. Wszystko, co się poplątało, niechaj się rozplącze. Niechaj wszystko, co się spłakało, rozkrótą się. Niechaj wszystko, co się spłakało, rozkrótą się. Supły były za mocne, więc Olek postanowił je rozciąć. Wszystko, co się poplątało, niechaj się rozplącze. Niechaj wszystko, co się spłakało, rozkrótą po odprawieniu obrzędu, Olek położył się spać ze spokojną głową. Minęło kilka dni. Od rytuału nie wydarzyło się nic niepokojącego. Olek był pewny, że rozwiązał problem. Kontynuował swoje normalne życie i próbował dokonać wyboru między żoną a kochanką, gdy niespodziewanie przedstawiono mu w pracy nową koleżankę. To jest pan Olek, twój bezpośredni, przełożony. Miło poznać. Mnie też. Uciekam, mam dużo do zrobienia. Proszę się nie denerwować. Wprowadzę panią. Wszystko pokażę i opowiem. Będę wdzięczna. Bardzo chciałabym tu zostać po ukończeniu stażu. Pomogę, jak umiem. Myślę, że dyrektor nie da odejść takiej mądrej, pięknej dziewczynie i na pewno podpiszę z panią bezterminową umowę. Mam taką nadzieję: zrobię wszystko dla tej pracy. Przepraszam, muszę skończyć raport. Spotkajmy się później w restauracji na parterze. Pomogę się pani zaaklimatyzować i odpowiem na wszystkie pytania, dobrze? Dobrze. Oleg i Natalia szybko nawiązali romans. Teraz ukrywał przed żoną już dwie kochanki. Coraz ciężej przychodziło mu poświęcanie czasu trzem kobietom. Co więcej, zaczęła go zawodzić pamięć. A kto to się łaskawie zjawił? Gdzie się podziewałeś? Przez kilka dni ani widu, ani słychu. Co znaczy, gdzie się podziewałeś? Spędziliśmy wspólnie całą środę. My w środę? Tak, specjalnie wziąłem wolne. Jedliśmy w twojej ulubionej restauracji. Potem pojechaliśmy na kręgle. Kupiłem ci bukiet stokrotek. W jakiej restauracji? Jakie kręgle? Oszalałeś? Z kim, z kim się tam szlajałeś? Może, może mylisz z mnie z chorą żoną. Co, poprawiło się jej? Nie, dalej choruje. Co się z tobą dzieje? Mylą ci się twoje kochanki? Może masz kogoś jeszcze, co? Te moje idiotyczne żarty. Chciałem cię w ten sposób zaprosić do restauracji i na kręgle. Możemy pojechać nad jezioro, chcesz? Potem bowling, za Bardzo idiotyczny żart, bardzo. Przepraszam. Dobrze, przeprosiny przyjęte. Ale lubię orchideę, a nie stokrotki. Oleg nie wiedział, co się dzieje. Dokładnie pamiętał, że w środę był w restauracji i że kupował stokrotki, ale nie mógł sobie przypomnieć, z kim spędzał czas. Tak szybko zwiędły? Dawałem ci świeże. Wszystko z tobą w porządku. Już nie pamiętam, kiedy dałeś mi kwiaty. To skąd się tu wzięły? Szef dał wszystkim pracownicom. Stoją tu od tygodnia. Ale bardzo mnie ciekawi, komu ty dajesz kwiaty. Oczywiście, że nikomu. Mam dla ciebie niespodziankę. Zjedzmy kolację w restauracji. Rzadko spędzamy razem czas. Już prawie skończyłam gotować. To nic, biegnij się ubierać. Oleg myślał, że w środę kupił kwiaty dla żony. Kiedy dowiedział się, że nie, zadzwonił do drugiej kochanki. Cześć, Natalia. Widzieliśmy się w środę? Co to za pytanie? Masz amnezję? Po prostu odpowiedz. Byliśmy w restauracji i na kręglach. Potem kupiłeś mi bukiet stokrotek, mimo iż wolę róże. Czemu pytasz? Wszystko dobrze? Tak, tak, dobrze, później zadzwonię. Dobro. Jestem gotowa, idę. Oleg nie wiedział, co myśleć. Nigdy nie mylił swoich kobiet. Czuł, że w jego życiu naprawdę wszystko się poplątało i sam sobie z tym nie poradzi. Postanowił zatem wrócić do szeptunki. Jestem w szoku. Jak można nie wiedzieć, z kim się było w restauracji? Nigdy wcześniej tak nie miałem. Teraz wszystko mi się pomieszało. Nie pamiętam, z kim się umawiałem, co komu powiedziałem, a odprawiłem ten pani obrzęd. Ale źle. Miałeś rozwiązać supły, a nie przeciąć. Teraz będzie tylko gorzej. I w pracy, i z przyjaciółmi. Może się zdarzyć, że na ulicy zapomnisz, dokąd idziesz, i ludzie przestaną cię poznawać. Proszę mi coś doradzić, bo oszaleję. Już ci mówiłam, ale powtórzę: uporządkuj sprawy ze swoimi kobietami. Przede wszystkim z tą, która ma kolczyki z bursztynem. Inaczej czekają cię problemy. Możesz stracić wszystko, co masz, i zaprzepaścić swoje życie. Z bursztynem. To Weronika. Lubi biżuterię z kamieniami. Ma bursztynowe korale, więc kolczyki na pewno też. Nie widzę jej imienia. Nie zwlekaj, bo będziesz miał problemy. Dziękuję. Oleg przez kilka dni unikał spotkania z Weroniką. Przestał mylić wydarzenia i imiona, więc był pewny, że dobrze zrobił, rozstając się z kochanką. Myślał, że to ona była przyczyną jego problemów. Jednak pewnego dnia Weronika przyjechała do biura. Co tu robisz? Czekam na ciebie, chcę porozmawiać. Unikasz mnie. Nie dzwonisz i nie piszesz, co się stało? Może już mnie nie kochasz. Wiesz, że cię kocham. Po prostu mam teraz piekło w pracy. Nawet nie wiem, kiedy to się skończy. Jak tylko znajdę chwilę, od razu zadzwonię i pójdziemy do Twojej ulubionej restauracji. Dobrze, uciekam. Zapamiętałam każde Twoje słowo. I pamiętaj, ja wybieram restaurację. Oczywiście, muszę iść. Czekam na twój telefon. Pa? Olek postanowił zerwać kontakt z Weroniką, ale z Natalią to nie było takie łatwe, bo pracowali w jednym biurze. Cześć. Mam pomysł na naszą następną randkę. Nie trzymaj mnie w niepewności. Spotkamy się wieczorem w Twoim gabinecie. Spodoba ci się ten pomysł? Trochę. Trochę poeksperymentujemy. No dobra. Jesteśmy umówieni do wieczora. Do wieczora. Do wieczora. Oleg zadzwonił do żony i, i powiedział, że zostaje dłużej w pracy, mu bo musi dokończyć raport. W rzeczywistości czekał jednak na randkę z Natalią. Hmm, wow. Cześć. Cześć. Masz ładne kolczyki, Podobać? tak? Są bursztynowe, tylko na specjalne okazje, takie jak teraz. Poczekaj. Zaraz ja. najpierw zamknę drzwi, a ty zapal świeczki. Zapalił świeczki. Dobrze? Przyniosłam ci kolację, Larisa. Czyli to tak pracujesz. To nie tak, wszystko ci wyjaśnię. Miałeś zadzwonić, kochanie. No nieźle, doborowe towarzystwo. A żona wie? Tak, już wie. Nie wyglądasz na śmiertelnie chorą. Śmiertelnie chorą? O czym ona mówi? Wszystko wyjaśnię. Ty gnido. Oj, oluś. Myślałam, że porządny z Ciebie facet, a jesteś zwykłym łajdakiem. Banalny Życzę szczęścia. Tej nocy Olek nie wrócił do domu i przenocował w hotelu. Kiedy rano szedł do pracy, spotkała go kolejna niemiła sytuacja. Synku, dlaczego nie odbierasz? Nie wróciłeś wczoraj do domu. Myli mnie pani z kimś. Żartujesz? Nie jestem pani synem. Olek czuł, że słowa szeptunki zaczynają się sprawdzać. Chciał rzucić się w wir pracy, jednak także i tu napotkał problemy. Co ty wyprawiasz? Co? Dzwoni od dwóch godzin. Spotkanie zaczęło się o dziesiątej. Szef jest wściekły. To Twój projekt. Pierwsze słyszę o jakimś spotkaniu. Szef twierdzi, że osobiście wczoraj ci o nim mówił. To niemożliwe. Nie widziałem się z nim wczoraj. Pożegnaj się z awansem, to było bardzo ważne spotkanie. Szef ci tego nie zapomni. Tyle harowałeś na nic. Naprawdę, pierwszy raz słyszę o tym spotkaniu. Nie wiem, co się dzieje. Przede mną nie musisz się tłumaczyć. Biegnij do szefa, może da się to naprawić. Oleg przekonał szefa, żeby dał mu ostatnią szansę. To wszystko jednak tak go zmartwiło, że postanowił wrócić do szeptunki. Wiem, byłem idiotą. Jak mam to wszystko naprawić? Pół roku pracowałem nad projektem i na samym końcu zawaliłem. Żona nie chce ze mną rozmawiać. Ludzie mnie nie poznają. Tak jak pani mówiła, musisz zmienić pracę. Jak to zmienić? Tyle lat pracuję, zrobiłem karierę. Teraz mam od tak wszystko rzucić? Wyjdzie ci to na dobre, awansujesz. Poważnie pomyśl o swoim małżeństwie. Co chce pani powiedzieć? Od dawna nie kochasz tej kobiety. Jeśli byś kochał, nie szukałbyś kochanek. Okłamujesz i siebie, i ją. Stąd biorą się twoje problemy. Obydwoje zasługuje cię na szczęście. No nie wiem. Bardzo ją zraniłem. Może nie zechcieć ze mną rozmawiać. Musisz zacząć od zera. Wtedy rozwiążą się wszystkie słupy, które zdążyłeś zawiązać, kiedy wyrzuciłeś łańcuszek taty. Następnego dnia do Olega zadzwoniła Larisa. Poprosiła, żeby przyjechał do domu, bo chce poważnie porozmawiać. Długo myślałam o tym, co się stało. Zachowałeś się jak ostatni drań. Ale z drugiej strony zrozumiałam, że i tak cię kocham i jestem gotowa ci wybaczyć. Posłuchaj. Nie przerywaj. Tak, zraniłeś mnie. Ale przeżyliśmy razem wiele dobrego. Nie warto tak z tego rezygnować. Nie wiem, co powiedzieć. Pogubiłem się. Wszystkie kobiety, nasz związek i wszystko, co przeżyłem, posypało się. Nie wiem, co robić. Chcesz rozwodu? Nie wiem. Naprawdę się pogubiłem. Potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć. Wybacz, ale nie mogę dłużej okłamywać ani ciebie, ani siebie. Olech. Oleg wiedział, że musi podjąć decyzję. Jeśli szeptunka miała rację, to chaos w jego życiu będzie trwał, dopóki nie zacznie wszystkiego od zera. Nagle jego rozmyślania przerwał dziwny przechodzień. Co się chowasz? Masz hajs? Myli mnie pan z kimś. Udawanie głupiego nie pomoże. Jeśli za trzy dni nie będę miał kasy, wrócę z chłopakami i inaczej pogadamy. Nie wiem o co chodzi. Trzy dni. Albo nie będziesz taki elegancki. Sytuacja z nieznajomym otworzyła Olegowi oczy i pomogła podjąć ostateczną decyzję. Cześć, Lariso. Wybacz mi, ale chcę się rozwieść. Mieszkanie ci zostawiam. Tak będzie lepiej dla nas obojga. Dziękuję za wszystko. Wybacz mi, jeśli to możliwe. Po zakończeniu związku z żoną Olek podjął kolejną ważną decyzję i zwolnił się z pracy, ale szybko znalazł nową. Niedługo potem rozwiódł się z Larisą, której zostawił mieszkanie, żeby już nic nie łączyło go z poprzednim życiem. Szeptunka radzi, aby nigdy nie wyrzucać łańcuszka, nawet jeśli bardzo się zaplątał. Należy go rozplątać i od nowa założyć, inaczej wasze życie i los zaplątają się tak, jak ten łańcuszek.